Zatelefonował kiedyś do mnie pewien młody ksiądz, bardzo niespokojny i pełen lęku. Dowiedział się właśnie, że ma nowotwór strun głosowych i że w ciągu 3 tygodni musi się poddać operacji usunięcia głośni. Powiedział mi, że jest zrozpaczony. Kapłanem był zaledwie od 6 lat. Kiedy się z nim modliłam, zdawało mi się, że Pan chce, abym opowiedziała temu księdzu o wartości Eucharystii. Powiedziałam więc: Ojcze, mogę pomodlić się teraz z tobą i z chęcią to uczynię, ale czy dzisiaj rano nie spotkałeś Jezusa? Czy nie spotykasz się z Nim codziennie? Nie wiedziałam, że kapłan ten nie odprawiał mszy świętej każdego dnia. Mówiłam dalej: Każdego dnia, kiedy sprawujesz Eucharystię, kiedy bierzesz do ręki hostię świętą i ją spożywasz, spotykasz Jezusa. Kobieta z Ewangelii dotknęła tylko skraju Jezusowego płaszcza. Ty zaś samego Jezusa przyjmujesz do swego wnętrza. Jezus jest dla ciebie pokarmem. Czy zdajesz sobie sprawę z tego, że On faktycznie przechodzi przez twe gardło? Nie możesz zwrócić się do nikogo bardziej odpowiedniego niż On sam. Ojcze, poproś Jezusa, aby cię uzdrowił. Usłyszałam w słuchawce, że mój rozmówca płacze. Powtarzał raz po raz: Siostro, dziękuję, dziękuję. 3 tygodnie później udał się do szpitala, aby poddać się zabiegowi. Zatelefonował później do mnie, by powiedzieć, że operacja się nie odbyła. Lekarze stwierdzili, że nowotwór zniknął i że ich pacjent ma całkowicie zdrowe struny głosowe. Nie znałam nawet imienia tego księdza. Mniej więcej po upływie roku jeden z jego przyjaciół trochę mi o nim opowiedział. Kapłan ten, zanim zachorował, przestał odprawiać mszę świętą z wyjątkiem niedziel i traktował Eucharystię w dość lekceważący sposób. Bóg posłużył się chorobą nowotworową, aby przemienić jego życie. Ksiądz ten doznał pełnego uzdrowienia i to nie tylko w sensie fizycznym. Stał się kapłanem Eucharystii. Msza święta zaczęła być dla niego czasem spotkania z żywym Jezusem. Spotkania takiego, jak opisane w 4 rozdziale Ewangelii według świętego Jana. Spotkania Jezusa z Samarytanką przy studni. Kapłan ten zaczął spotykać się z Jezusem przy najwspanialszej ze wszystkich studni, z której można się napić i nigdy już nie pragnąć. Takie cuda naprawdę się zdarzają.